Witam Was z urokliwej rzeki Warty. Dzisiaj będziemy próbować złowić klenia lub jakiś inny białoryb na federa z pontonu. Jest to dosyć taka niecodzienna metoda. Przeważnie jednak ten feder jest, jest obławiany z brzegu, a ja chciałbym pokazać, że tutaj przy pomocy własnego rozwiązania idzie spokojnie połowić też z pontonu. Pierwszy rzut dzisiejszego dnia. Myślę, że to będzie od razu rzut po rybę, także zaczynamy. O, nie spodziewałem się takiej głębokości tam. Z półtora metra będzie, także jak na wewnętrzny zakręt to szykuje się naprawdę bardzo fajnie. Troszeczkę podkręcimy i czekamy. Rzut poklenia. Zobaczymy bliżej krzaczka i strzelimy troszeczkę kukurydzki. Klenie bardzo lubią to, jak coś wpada do wody i, i sobie swobodnie dryfuje. Także jak najbardziej jest wskazane tutaj strzelanie procą. Małe porcje, a często. Pamiętajcie, o, branie było. Małe porcje, a często. O, ta druga kotwica by się tutaj przydała bardzo. Jednak dzisiaj jest tak wietrznie, że będzie nas trochę kręcić.
Dobra, spędziłem tutaj na tej miejscówce z piętnaście dwadzieścia minut. Jedno branko, także zapowiada się ciekawie. I co? Pora na zmianę miejscówki. Taktykę na dzisiaj obrałem taką, żeby częściej jednak zmieniać te miejsca, poszukać troszeczkę tej ryby, wybrać i miejsca głębokie, i miejsca płytkie, bo no nie mam bladego pojęcia, gdzie się spodziewać tej ryby. Także zwijam zestaw i lecimy dalej. Wędki nawet nie będę składał. Feeder arma sobie tylko troszeczkę skręcę, żeby go nie zgubić po drodze. E, pamiętajcie, podstawa przy płynięciu, bezpieczeństwo przede wszystkim, czyli zryweczka na rękę i kapok przede wszystkim. Podstawa, pamiętajcie. Kolejna miejscówka. Duży tutaj jest trzcinek. Korum to nie tylko akcesoria wędkarskie, ale na przykład taki fajny lunchbox, do którego w moim przypadku włożyłem arbuzika, czereśnie, także fajna sprawa. U mnie niezmiennie już od paru lat używam systemu Korum Camo Bolt and Run Kit. Jest to bardzo fajne rozwiązanie, nie plączące się i mega proste do zawiązania, bo tak naprawdę robimy tutaj jeden węzeł. Tutaj ładnie przypon odstaje od całego, od całego koszyka, także jest to naprawdę nie plączące się i bardzo proste w budowie, co za chwilę też pokażę. Ja tutaj mam wszystko już złączone, także przez rureczkę przekładam żyłkę.
Następnie dajemy szybko złączkę. Tutaj metoda zawiązania jej jest dowolna. Ja robię to w ten sposób, że przekładam raz, przekładam z powrotem. Powstaje nam coś takiego. Robię pętelkę. Przez tą pętelkę przekładam pętelkę, która powstała i zakładam na szybko złączkę. Zaciągam, poprawiam i jest. Teraz spróbujemy na żółtego dumbbellsa. Wafters sześć milimetrów od Sonubitesa. Nabijamy koszyk. Tutaj mam mieszankę peletu trzy, cztery i pół oraz sześć milimetrów. Można stosować tutaj ziarna czy grubszy pelet i on sobie tutaj swobodnie z tego koszyka wyleci. Zobaczymy troszeczkę może bliżej brzegu. Nie chcę też przesadzić, bo jest tutaj bardzo kamieniste dno, widać to po brzegu. Ale może właśnie przy tych kamyszkach ta rybka sobie siedzi. Podstawa przy łowieniu na dumbbellsy to pamiętajcie o tym, że hamulec musi być dobrze wyregulowany, nie może być ani za luźno, ani za mocno. Luźno, jeżeli będzie ustawiony, to wtedy ta ryba może się zwyczajnie nie wciąć, a jeżeli będzie za mocno, to albo będą pękać przypony, albo możemy pozbyć się wędki. Napinam delikatnie zestaw, odkładam na feeder arma i czekam na rybę. Wędka, jaką przygotowałem na dzisiejsze wędkowanie, to model Limitless o długości dwunastu stóp oraz krzywej ugięcia dwa siedemdziesiąt pięć L B. Jest to nowa seria wędzisk, która bardzo fajnie mi się spisuje przy łowieniu na dumbbellsy, gdzie te brania są bardzo energiczne. Potrzebny jest bardzo duży zapas mocy. Wędka wyposażona jest tutaj w bardzo mocne przelotki, także sprosta wymaganiom każdego wymagającego wędkarza. Kołowrotek, jaki mam podpięty do wędki, to model Latitude w rozmiarze sześć tysięcy. Jest to model odświeżony, ponieważ ta seria kołowrotków była już dostępna parę lat temu. Została odświeżona, poprawiona.
Wielkość sześć tysięcy jak najbardziej starczy do, do łowienia ciężarami dziewięćdziesiąt gramów. Trzeba pamiętać też o tym, że jest to częste rzucanie, częste zwijanie, także kołowrotków o mniejszym rozmiarze nie polecam, ponieważ będą one się spisywać, tylko pytanie jak długo. Tutaj jednak to zwijanie, no jeżeli wędkujemy jeszcze ciężej, to sam kołowrotek no ma co robić. Żyłka zero dwadzieścia osiem spokojnie wystarcza mi na używanie ciężarów dziewięćdziesiąt, sto dwadzieścia gramów, wiadomo, plus jeszcze towar w koszyku, no to wychodzi z jakieś maksymalnie sto pięćdziesiąt gramów. Także sześć tysięcy wielkość jak najbardziej polecam.
Mamy fajną rybkę, a dopiero co stwierdziłem, że muszę zmienić przypon na taki pod kukurydzę, bo nic się nie dzieje. A tu zdziwko. O, fajny klenik. Bardzo przyjemny. Mamy to. Jest. Wyjechała pierwsza rybka. Fajny klenik. On przydzwonił naprawdę zdrowo. Pięknie ubarwiony. Na dumbbellsa sześć milimetrów. Piękne branie. Rybka koło trzydziestu siedmiu centymetrów. Piękny klenik. Atomowe branie. Fajnie pochodził na kiju. I z głębszej wody, i z szybszej, także wniosek nasuwa się jeden. Bardziej chyba muszę obławiać tą szybszą wodę niż, niż jakieś trzciny blisko brzegu. Dumbbell sześć milimetrów, haczyk numer dwanaście, K K H od Prestona.
No, będzie czterdzieści plus. czterdzieści jeden.
Do wędkowania z pontonu używam autorskiego rozwiązania. Wymyśliłem to sobie w ten sposób, że jest tutaj rura D dwadzieścia pięć, do tego mam podpięty feeder arm. Fajna możliwość regulacji, jest to tutaj bardzo stabilne, nic się nie rusza. Duża możliwość regulacji i przede wszystkim na pontonie jest więcej miejsca.
Może pokażę, co w ogóle zabieram na takie wędkowanie. Jest to bardzo Bardzo mało. Pudełeczko, w którym, w którym mam miks szóstek, waftersów, różne kolory. O, widzę, że nawet troszeczkę ósemek się tutaj znalazło. Następnie mam Washed Out, dziesiątki. Oczywiście też waftersy, bardzo fajnie mi się to spisuje. Następnie tutaj chyba widać po ilości tego, na co najczęściej łowię, czyli krill and squid. Bardzo fajne, jaskrawe, jaskrawe dumbbellsy, dające naprawdę sporo ryb. I następnie tutaj mam coś, co testuję od tego roku. Jest to pasza dla narybku wielkości zero przecinek dwa milimetra i to mieszam z peletem, który daję do koszyka. Szybka zmiana. Ściągam dumbbellsa, nabijam. Łowię na pelet trzy, cztery i pół oraz sześć milimetrów. Po namoczeniu dodaję, dodaję ten drobny, przez co on się oblepia tutaj na tym pelecie i bardzo fajnie wabi nam te ryby. Trzecie miejsce, na którym jestem, dwa brania, jeden kleń czterdzieści jeden wyciągnięty, także już jest naprawdę bardzo fajnie. Dzisiaj pogoda jest naprawdę bardzo wietrzna, także wędkowanie typowo gdzieś tam na wodzie no raczej nie wchodzi w grę, bo za bardzo kręci tym pontonem. Ale spróbujemy jeszcze na dwie kotwice, popłyniemy jeszcze w górę rzeki, na głębsze miejscówki. Ten kleń, który przed chwilą wyjechał, był z napływu, z szybkiej wody, także myślę, że warto by było właśnie obłowić więcej tych napływów. Tak jak mówię, skoczymy w górę rzeki, takie moje pewne miejscówki. Zobaczymy, co się wydarzy. Ostatnio nad Wartą bardzo mało się dzieje. Nie wiem, co dokładnie ma wpływ na to, ale no porównując to do początku roku, początku sezonu, czyli marzec, kwiecień, gdzie te klenie naprawdę bardzo fajnie brały, bardzo agresywnie. Prawdopodobnie dlatego też, że były przed tarłem.
Teraz są już po tarle, chociaż niekiedy zdarzają się też sztuki, które no jeszcze gdzieś tam puszczają ten mlecz. Także prawdopodobnie nie każdy kleń jest wytarty lub jest w trakcie. Jest kolejna ryba. Znów atomowe branie, także wiem, czego się spodziewać. Podbieraczek. Mamy kolejnego zbója. Chyba lubią dzisiaj ten różowy kolor, bo zmieniłem na wielkość dziesięć milimetrów. Ten sam kolor i jest. Podoba mi się dzisiejsze wędkowanie. Rybka troszeczkę mniejsza, ale szkoda, że nie udało się pokazać brania. Ale widać, że coś go próbowało tutaj szamać. W ogóle jakie piękne kolory, jakie ma ciemne na płetwach. Fajna ryba. Dziesiątka Wafters, Krill and Squid. Smakosz kukurydzy strzelanej z procy. Nie wiem, czy teraz czasami roboty nie zrobiło strzelanie kukurydzą, bo ta poprzednia ryba, która wyjechała, no klenie mają to do siebie, że są naprawdę głodomorami i często po wyciągnięciu wymiotują tym, co przed chwilą zjadły, a on samą kukurydzką wymiotował, także smakuje im bardzo dobrze. Także będę, będę im częściej podawał kukurydzkę, ale nie zapominam też oczywiście o pelecie ósemce. Wielkość myślę, że taka najbardziej uniwersalna. Zresztą jeżeli chodzi o klenia, to z własnego doświadczenia już wiem, że przynęta trzyma dziesięć milimetrów, trzyma dwadzieścia milimetrów, no nie sprawia to żadnego problemu kleniowi, także no są naprawdę bardzo dużymi głodomorami. A jak lubią jeść, to trzeba im podawać. Być może też trafiłem w dobry moment, kiedy one żerują, bo pierwsza ryba wyjechała typowo na napływie przed, przed przelewem.
I po, ty, po tej pierwszej rybie zacząłem oddalać się troszeczkę od brzegu w kierunku koryta i praktycznie dwa metry obok wyjechała ryba i później prze, przeniosłem się jeszcze dwa metry obok w kierunku środka rzeki i miałem branie i spinkę, także, także widać, że na całej tej linii tego napływu żerują i oby żarły dalej. Dobra, teraz dawa, dawać karpia takiego minimum pięć kilo i już możemy jechać na slip i, i możemy jechać do domu. <laughs> Pojawiają się te karpie we Warcie i jest to ryba naprawdę nieporównywalna z takim karpiem z wody stojącej. Nawet taki karpik trzy cztery kilogramy robi takie zamieszanie, że naprawdę jest co robić podczas takiego holu. W tym roku, w tym roku udało mi się wyciągnąć jedną sztukę, siedem kilogramów. Także tutaj może montażysta wklei zdjęcie tego karpika, bo był naprawdę przepiękny. Te ryby dzikie z Warty, one mają tak piękne kolory, są tak pięknie ubarwione i piekielne, piekielnie silne. Tamta kolejna miejscówka dała dwie ryby. Zmieniam odcinek, dopłynę z jakieś pięć kilometrów dalej. Dzisiaj rybka na, na pewno fajnie, fajnie pochodziła na kiju, bo wyjechały przed chwilą dwa klenie na jednej miejscówce, także no dzieje się. Jedna spinka jeszcze i, i naprawdę jest spoko, nie? No, jest dzida. Myślę, że będzie fajnie wymyte tutaj przy tych, przy tych trzcinkach. Nie wiem, usiądę chyba tam, albo może troszeczkę, no parę jest fajnych miejscówek, więc może spróbuję, spróbuję tutaj w pierwszej kolejności, najwyżej podpłynę tam troszeczkę wyżej. Kolejna, kolejna miejscówka. Fajnie, właśnie to wszystko w rozwiązaniach marki Korum, że wszystko jest kompaktowe. I teraz po prostu dobiłem sobie do brzegu. O, fajnie głęboko, ale tego się właśnie spodziewałem tutaj na napływie.
Fajny zewnętrzny zakręt. Ja sobie źle wyregulowałem, ale cyk, pyk, pyk, myk. I wszystko już jest gotowe. Dobrze, hamulec, napięty zestawik. I posiedzę sobie tak tutaj, nie wiem, z piętnaście minut, dziesięć. No dzisiaj jest naprawdę mega wietrznie. O, widziałem tam dalej spław był. Znaczy spław, a tak, boleń. Masa bolenia nad Wartą. To jest chyba ryba, którą najczęściej widuję, jeżeli chodzi o ataki takie powierzchniowe. No zobaczymy, zobaczymy, czy coś to da. To jest, to jest właśnie ciekawe w łowieniu feederem z pontonu. Można sobie podpłynąć gdziekolwiek się chce, zacumować gdzie się chce. No obłowić wszystko, tak? Z, z brzegu no nie jest to, to możliwe. No i z pontonu zawsze ma się też większą szansę złowienia, wyciągnięcia jakiejś ryby. Także dla mnie rozwiązanie sztos. Jeżeli chodzi też o ponton, jest bardzo, bardzo szeroki. dwieście osiem centymetrów szerokości i trzysta siedemdziesiąt centymetrów długości. Do tego Merkury, dziesięć koni i jest pięknie. Nadszedł koniec mojego wędkowania. Przepiękny dzień nad moją kochaną Warcioszką. No musicie przyznać, że krajobraz jest przepiękny. I już to zapewne powtórzę po raz kolejny, ale możliwości, jakie daje ponton, czy ogólnie jakakolwiek jednostka pływająca, no to jest coś niesamowitego. Także rybka dopisała, baterie naładowane, <laughs> przede mną weekend, także na pewno na dzisiejszym dniu to się nie skończy. Tym bardziej, że widać, że no ta ryba, ta ryba żeruje, nie? Dało się połowić, także ten wiatr troszeczkę przeszkadzał, ale, ale na szczęście jest, było ciepło, jest ciepło i, i, Dziękuję, że obejrzeliście do końca ten materiał. Jeżeli się spodobał, będzie mi bardzo miło, jeżeli dacie lajka, e, udostępnicie, skomentujecie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to z chęcią odpowiem też na nie w komentarzach. I co? Zapraszam do subskrypcji, bo nie wiem, czy o tym mówiłem, bo na pewno to nie będzie ostatni materiał na tym kanale. I jedyne, co mogę powiedzieć, to dziękuję i do następnego wypadu.